Przyszła do mnie jakaś paczka z napisem Gata. To jakaś modowa firma, ja się na tym nie znam, ale widocznie kupiłem coś modnego. Na imię mam Mariusz i zapraszam Was na film, bo zobaczycie, co będzie. A jestem ostatnią osobą w rodzinie, która się otwarzy, odważyła być modna. Jeżeli jesteście pierwszy raz na tym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. Łapiemy za nóż i otwieramy. Duża paczka i wypełnienie. Jest! Kupiłem najpierw dziewczynom o kaski na łepetynę. Tutaj jest karta, kliknijcie. To była pierwsza rzecz, którą kupiłem, bo i używały tych kasków do walki na softy. Gdzie tu jest? I to była pie-, pierwsze, zobaczymy na softy, a potem kupiłem im rękawice i zaczęły trenować yy, kickboxing. Można tak powiedzieć. Właściwie trenuję taekwondo, ale, ale efekt jest jakby jest bardzo podobny. osiemdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt groszy zapłaciłem za to. Wyczaiłem promocję. Tak, co do, co do karty na rękawice dziewczyn jest film tutaj. Amelka ma szóstki, Oliwka ma ósemki, Agnieszka ma dziesiątki. No i czyż nie jest to temat, że to jest modny obecnie? Sztuki walki obecnie są modne, różne tam M M A, nie M M A i tak dalej. I, i ja się bałem walk. Bałem się walki, jak poszedłem taekwondo, to powiedziałem, że się nie nadaje na walki. Zapisałem dziewczyny, tylko zapisałem Oliwkę i Amelkę. Ponieważ ja nie mogę walczyć, bo zajechałem dwa kołnierze ortopedyczne w życiu. No i bardzo bałem się o moją, o moją głowę, że coś mi się stanie. Natomiast ostatni raz kołnierz ortopedyczny założyłem trzynaście lat temu. Ej, czternaście lat temu, w styczniu dwa tysiące dziesiątego roku. Rzep. Byłem w Decathlonie i powiem wam, że te rękawice z Decathlonu mi się nie podobały. Dziesiątki są najlepsze do walenia worek w moim przypadku. Porządne, bardzo mi się podobają. Szczególnie podoba mi się ta pięść, która jest związana z taekwondo. Dokładnie takie same, sam, sama pięść jest w logo taekwondo. W związku z tym chciałem koniecznie mieć rękawice z tą pięścią oraz w kolorze czerwonym, żeby wyglądały groźnie i przeciwnik się bał, a nie jakieś białe z różami. W poniedziałek zabieram moje własne rękawice na pierwszy trening. Będą walki. Kupiłem sobie kask i zwróciłem, bo był za mały. Muszę chyba Elkę sobie zamówić tak naprawdę. Ale na razie jeszcze nie ma, mają być dopiero za dwa tygodnie w sprzedaży. Zabrakło Elek.
Jeszcze owijki na ręce trzeba sobie zafundować. Okej, rękawice jak rękawice. Musiałem to odpakować, będę robił wstawki do tego filmu z jakichś walk, może ktoś mnie nakręci, jak trenuję. No powiem, że na razie założyłem rękawice raz Agnieszki, ale nie szło mi to najlepiej, <laughs> bo to był pierwszy trening. Teraz mam własne i zobaczymy. Witam Was w drugiej części filmu, ponieważ przyszły nowe rękawice. Będziemy zaraz tutaj patrzyli, o jakie one są i do czego służą. Te rękawice przedtem odpakowywałem, dzisiaj już mają ślady użytkowania. Tłukę się w nich, nie wiem, od grudnia, stycznia. Kawkę muszę zostawić. Mm. Jestem kawoszem, poza tym kawa jest naturalnym środkiem dopingującym i zwiększa podobno naszą wydajność i trzeba, jak biegacie w maratonach, to trzeba sprawdzić, jaka jest norma, ile można kawy wypić przed maratonem. To sobie odłożymy tu. Porównamy zaraz jedne i drugie rękawice. Odpakowuję. Każde rękawice z firmy Bushido mają takie fajne opakowanie, które z jednej strony jest foliowe, a po bokach, żeby oddychało, ma siateczkę. I kwestia była tego typu, że kupiłem rękawice dla dzieci i oliwki tam nie miały tego opakowania. Zadzwoniłem do firmy, zapytałem się, czy wszystko mają w opakowaniu, bo tamte były te, te firmy Tawer i powiedzieli, że wszystkie rękawice są. Powiedziałem, że jednych nie ma w opakowaniu, w związku z tym, co z tym zrobić? No i firma dosłała mi takie opakowanie, żeby Oliwka też miała. Amelka dostała w takim etui i Agnieszka rękawice, a Oliwka nie. Zadzwoniliśmy do firmy zapytać się, czy wszystkie rękawice mają te etui. Musisz kroić. I mamy osiem O Z. Przyszło opakowanie etui Oliwka teraz też będzie miała dokładnie w komplecie. Jak Amelka chyba nie nosi w opakowaniu, to Oliwka właśnie nosi w opakowaniu swoje rękawice. czternaście versus dziesięć. Zaraz będzie starcie. Zobaczymy, jak to wychodzi. Otwieramy dalej. Te są białe.
Na pewno nie pomylę teraz rękawic, czyli tych na worek z tymi na sparingi. czternaście O Z. No, jakby nie było, patrząc, są większe. Odrobinę większe. Tutaj jeszcze jest jakiś papierek na każdej rękawicy. Myślałem, że nawet będą trochę większe. Możecie porównać sami. Także drugie rękawice czternastki, rękawice do sparingu, rękawice dziesiątki do walenia w worek i już na finał, czyli na mistrzostwa jakieś, na przykład Mazowsza czy inne, które będą, to w tym momencie tak sparujemy je. O, widać, co? Widać różnicę. Nie wiem, czy wy to widzicie, ja widzę z tej strony jak najbardziej różnicę wielkości rękawic. Trochę więcej będą zasłaniać mojego ciała, jak się założy większe. Nawet jeden z trenerów mówił czternastki, drugi, że szesnastki powinien nawet nosić na, na walki. Poza tym noszenie cięższej rękawic na sparingach to łatwiejsza praca w lżejszych rękawicach w czasie już zawodów. Będę na tym kończył. Mam nadzieję, że podejmiecie sobie decyzję, jak zobaczyliście rękawice, jakie są, jakie są różnice, czy warto, czy nie warto kupić. I do zobaczenia następnym razem. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. A na sam koniec oczywiście polecam Wam inne filmy ze sprzętem do walk, do taekwondo. Tu jest jeden film, to jest drugi film. Tu jest cała playlista ze sprzętem treningowym. Do zobaczenia. Pa!